Cześć, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Cyklop i jest to kolejny i prawdopodobnie już ostatni odcinek z kariery z UFC 5 jako Cyklop Gracz. Przechodzimy prawdopodobnie ostatni raz sobie do ewolucji zawodnika. Odbudowywujemy, co mamy do odbudowania. Ja bym ulepszył może sobie regenerację i odporność na rozcięcia. To mamy na maksymalnym poziomie. Wchodzimy do naszej trzeciej walki z Islamem Machaczewem. 10 milionów 160 na naszym koncie, prawie 4,5 miliona fanów. Let's fucking go! Let's fucking go! Oczywiście oglądamy sobie wejście. Jesteśmy i my.
All right, so here he is, the #1 lightweight contender. And man, if that's not saying something, right? Got through the gauntlet at 155 pounds, made himself undeniable. And now tonight, DC, we find out what he has for the champion.
It long has been considered the deepest in the UFC.
Trochę chyba lepszy wybrałem tym razem ten plugin, w sensie wersję plugin.
So you know to get here is very tough. You have navigated the waters. You have done everything right.
Usuwa tło, bo nie wpierdala mnie tak naokoło i nie robi takich glitchy, tylko te słuchawki.
When it was time to press square, you press square. When it was time to press X, you press X. You better do it again tonight if you want to become the No room for error.
Ale chuj w to! Niezwykle wytrzymały szybkie ruchy głową, świetna obrona przed obaleniami.
No 1 pound allowance the number 155 pounds championship weight.
Tak opisują nas do tej walki
Confidence rest the title here tonight.
przy naszym wejściu do klatki. Jest i on, Cyklop Gracz, już czeka nie swoim narożniku na przeciwnika. Teraz idzie on, idzie aktualny mistrz, któremu udało się odzyskać tron po byciu zdetronizowanym przez Cyklopa Gracza.
Here tonight, putting his undisputed UFC lightweight championship on the line. So much to love about this man's mixed martial arts acumen, his fight IQ, and you got to
Dokładnie tak. Jak widać, trochę się powiększyłem, już nie jestem taki mały tutaj,
opponent to wrestle
Anyone that hopes to beat Makhachev be on their game.
bo jak nie ma tła, to mogę to zrobić. I myślę, że będziemy na razie tego używać, bo to wygląda całkiem naprawdę spoko.
Your wrestling's got to be on point. Your striking's got to be
Idzie Hasbula razem z nim oczywiście.
a steel mine.
Ja.
Cannot break in front of Makhachev because he will then drown you.
This guy is a champion for a reason. And as you have seen time and time again,
Były mistrz sambo bojowego debiut w UFC 23 maja
was the in the octagon.
Perhaps that's an X factor tonight.
2015 roku. Doskonała kontrola w pozycji dolnej.
The great Hasbulla corner of Islam Makhachev.
Sprawdźmy to! Jest i on!
These fight fans have come out to see here tonight.
Let's go! UFC 400 ileś, nie pamiętam dokładnie 400 ile, ale 400 ileś.
Lightweight championship fight.
9 lat starszy, 5 cm wyższy, taki sam zasięg ramion. Waga wiadomo ta sama, bo się bijemy w tej samej wadze, nie? No, logiczne całkiem.
This the main
Event of the evening! It's time!
5 rounds for the undisputed.
UFC Lightweight Champion of the World.
Introducing first,
Fighting out the blue corner.
presenting the challenger, Cyclops.
Cyclops.
Now, introducing the champion, fighting,
Out the red corner.
presenting the reigning
Defending undisputed UFC Lightweight Champion of the World, Islam Makhachev.
undisputed lightweight champion.
I czy uda nam się? Czy uda nam się odzyskać nasz tytuł?
All right, round getting underway, and we take a look at the Combat Sambo World Champion and UFC lightweight contender, Islam Makhachev.
Okej. Jak na razie tutaj, oj.
Oftentimes he does whatever he wants to do. Certainly he can impose his will.
Jak na razie zaczynamy wymianą piękną.
Game is just when it comes
Piękny front kick z naszej strony.
to joints and everything else. But on the feet, in a kickboxing setting, this proven elite as well.
Oj.
A true fighter,
Pięknie pochylił się
the king of the lightweight division.
przed naszym front kickiem i próbuje nas obalić. No i tym razem mu się udaje. Za późna reakcja z naszej strony.
Boxer, and hate to overstate it, but that moment feels pretty significant.
Przechodzimy do sprawla.
He knew that he needed to get this fight to the floor.
Półgarda i tylny dosiad.
He needed to discourage, remind him that, hey, you've defended takedowns before, but you have not defended my takedowns.
Nie. Okej.
I am at a different level.
Okej.
And when I am wrestling you, you go down.
Okej. No tak. When I am wrestling you, you are go down. Okej, nie ma, nie ma.
All right, south position here.
Okej.
We'll see if the crab can be.
North and South position. Czekamy na rozwój sytuacji. Obija nam bebechy. Okej, broni, broni.
All right, he's got control here, DC.
Okej.
You know, he's got a lot of different submissions in his arsenal.
Półgarda.
The ground. Continuing to work out of the half guard.
Pełna garda i zaraz będziemy pracować do wstania.
Oh, nice little elbow attack to the body.
Wstajemy, ale czy nie zostaniemy zaraz od razu obaleni? Z powrotem?
Then no
Nie! Udaje nam się wywinąć.
fighters work their way back to the feet.
This is an educated crowd.
Okej.
They appreciate grappling.
Oj! Nieładnie.
They got in that exchange.
Pięknie.
He's got that jab working. Nicely done.
Jab!
Start kicking, kicking the body, kicking the head. He's just got to start kicking. Look at the skip action that allows you.
Pięknie. Atakujemy ciało mistrza. Oj!
The target there.
Great shot lands. Now he's got to go find that foul kill shot.
Pięknie. Oj, au, au, wszedł z prostym. Idealnie w tempo. Nie ma. Okej, wciąga nas do gardy i próbuje od razu trójkąta. Trójkąta nogami, ale nie z nami takie numery.
The Undertaker has arrived in the UFC. Oh my goodness, a powerbomb.
So just when it looked like he might get submitted, he slams it with authority as the tide turns here.
Oj! Pełna garda z powrotem z naszej strony. Sorry, kurwa, się podniosłem jak pojeb.
Give these guys so many opportunities.
Okej.
Massive shot from the
Au, au, au. Ciężko, ciężko. Press the knee down.
Here as another submission
Teraz my próbujemy duszenia trójkątnego, ale czy nam się to uda?
there, he's got the triangle choke locked in.
triangle choke.
Nie.
This was a beautiful technique. He just has to get his feet locked behind his knees now. Generate pressure.
Trzeba go zmęczyć.
Pulling the head.
Trochę jak będzie próbował, to się zmęczy.
This is it.
I bardzo dobra próba w tym momencie z naszej strony, ale to jeszcze nie będzie to.
Somehow, some way, he's able to get out.
Look at that, Johnny. Gets to his side. That allows for him to slip the right arm out. He gets to his back. Now, he's in side control, but he's out of that deep.
Nie ma.
Well, he has done some serious damage with these elbows, DC, and if you're on the other side,
Łokieć w parterze na trzecim poziomie.
Those hands up. You got to, whenever you're in tight, make
Aj. 10 punktów na nasze konto. Okej. Islam ląduje w półgardzie, ale my przechodzimy do dosiadu bardzo szybko. Nie dajemy mu wstać z tej pozycji.
seconds remain in the round. Nicely done there as he forces
Pytanie, czy skończymy jeszcze tą
body length, really using his physical. Now,
rundę na górze? A czy może skończymy to w pierwszej rundzie? Kto wie?
oh,
Jeszcze nie, jeszcze się wydostał.
elbow up, John. Break the locking He backed his back to defend.
Okej, jeszcze się wydostaje aktualny mistrz z naszego duszenia, ale było to bardzo szybko i bardzo...
Here we'll see what he can do with it. A lot of weapons at his disposal from this dominant position.
Oh, I feel for a wrestler
Aj! 5 sekund do końca rundy.
position in all of fighting.
Oh, could get a finish soon. Looks like a dart.
Okej.
Oh, and there's the horn at the end of the round. So the fight.
To chyba uratowało nam trochę życie, co? Trochę chyba tak.
Safe to say he was saved by the bell there. So back to the stools they go. 60 seconds to recover here. We're going to fight off, ladies and gentlemen.
Okej, rozcięty na twarzy mistrz.
All right, we got a few clips for you, DC, of all in that round, and his eye to make
Od naszych łokci. To był właśnie łokieć, który
I mean, it's getting hammered.
rozwalił jego oko. Przechodzimy sobie do rundy drugiej.
second.
Ale my też chyba rozcięci. Nie, to tatuaż, sorry.
Oh, just out of range for that punch attempt.
<laughs> Oj. Oj!
Heavy kick downstairs.
Pięknie.
All right, so he lands it.
Aha, okej, zajebiście!
So he stayed committed.
Dzięki, kurwa, w chuj, nie?
Wheelhouse. Let's see what he can do. Makhachev's looking to pass out of the half guard here and get control, but he is denied by the opposition.
Nie ma, nie ma. Duszenie trójkątne? Nie.
Nice shot there by the
Gumowa garda? Również nie, okej.
Good strike on the ground.
Okej. Okej.
Makhachev's looking to pass into half guard here, but he's denied.
Wstajemy!
Up now. Throwing that jab yet again out of range.
Pięknie! Ogłuszony mistrz!
into that up
Próbujemy od razu gilotyny!
as he was hoping for. That submission.
Ponieważ to go tylko próbowało uratować. Ale my kończymy tą walkę w drugiej rundzie! Gilotyny wbijamy na 5. poziom, proszę państwa!
Unbelievable way
Nie! Na prestiż, czyli plus 100 punktów!
patient
Proszę państwa, co tutaj się stało?
was there. He certainly capitalized to get the tap here tonight.
Mistrz się kompletnie tego nie spodziewał, że pójdziemy tu od razu po gilotynę i że uda nam się to zapiąć oczywiście. Kto się tego spodziewał? Nikt się tego nie spodziewał.
His opponent gave him an opportunity to get a submission
Ja chcę zobaczyć, jak wręczają mi mój pas, kurwa, po raz kolejny.
in the octagon.
All right, the official decision is in. Here is Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen,
Próbował ratować się parterem i ten parter go zgubił.
1 minute, 9 seconds of round Number 2.
The winner by tap out and new
UFC
lightweight champion of the world. Jeszcze nie undisputed, no tak.
Cyclops.
Cyclops!
Take my money, DC. We got a new UFC lightweight champion. This is a belt that doesn't always change hands very often. There's a new king at 155 pounds.
The most exciting moment in sports.
Hell yeah!
Fight wraps the belt around the champion's waist.
Długość kariery minus 2,3%.
Take a moment, son. Breathe it in. You are now the best fighter in the world.
Czyli zostało nam 0% kariery przejść. Łokieć w parterze na trzeci poziom i gilotyna tam była na prestiż. 110 punktów. Jeden rekord jakiś przed czasem udało nam się uzyskać. No i cóż, i przechodzimy dalej. Patrzymy, co tam się będzie działo. Ja sobie popijam ostatnie łyki. Kontrakt zdobyto. Okej. Sprawdźmy to, czy będziemy mieli jeszcze dostęp do jakiejś walki emerytacyjnej, czy coś w tym stylu. Biznes walki, ostatnia walka. Walkę masz we krwi, a w walce trzeba umieć zarówno zadać ból, jak i go wytrzymać. Każde rozcięcie, każdy siniec, każda kontuzja odciskają swoje piętno, lata robią swoje i to widać zarówno w klubie, jak i w oktagonie. Pora zejść ze sceny, ale może uda ci się stoczyć jeszcze jedną walkę. Niech to będzie walka godna zapamiętania, czyli teraz będziemy mieli ostatnią walkę. Tak, historia z bajki i Paddy Pimblett! Przecież ja go dwa razy pokonałem. Przepraszam bardzo, ale no sorry, nie? Rafael Fiziev. Z Rafaelem Fiziewem mamy 1-1. I to jest walka godna walki do mojej emerytury. I tą walkę sobie przyjmujemy. Ja sobie robię trening i widzę się z wami po treningu klasycznie. Alright, alright, alright! A więc jesteśmy gotowi na naszą walkę. Na naszą walkę, jak to się nazywa? Emerytacyjną, tak? Chyba. Mamy w chuj rzeczy do odbudowania. Większość punktów wydamy na to. Ja bym wbił jeszcze może cardio, szczękę na maksa i to będzie tyle. Przechodzimy do walki z Rafaelem Fiziewem jako naszą pierwszą i ostatnią obronę pasa UFC.
Tym razem Scotiabank Arena. Sprawdźmy to. Rafael Fiziev, ostatnią walkę wygraliśmy.
This lightweight contender worked exceedingly hard to get back to a championship setting, and this may be his last title shot if he doesn't get the win tonight.
Yeah, you can't not get there twice. When you're there, you got to win one, or you don't get the opportunity again. This guy put his head down and went right back to work from the moment he heard and still.
Kurwa, on jest z Kazachstanu, wow.
He said that at some point, we would put the belt around his waist. He would put in the work. He would prepare. He's back
No dobra, zobaczymy, jak to będzie.
to be the champion.
And when you suffer two ways to go, this man went on the right trajectory.
Debiut w oktagonie 20 kwietnia 2019 roku, wyróżnienie za występ i walkę wieczoru 18 zwycięstw UFC.
Really good to see him get back here, and now we find out if he's got the goods to
Tak mi się wydaje, że w UFC, ale nie jestem pewien. Teraz czas na nasze wejście do oktagonu. Dokładnie tak.
All right, so here he is making his way to the octagon. This will be his final fight in the UFC, but he is the UFC champion. He has said, win or lose tonight, he will lay the gloves down in the middle of the octagon and begin the next phase of his professional life. Of course, all of that said, he would like nothing more than to walk off into retirement as the UFC champion. We will see
Prawda, to jest właśnie mój plan i to jest właśnie moje marzenie. Okej, walki wygrane z rzędu 12 jest to nieprawda. Z ostatnich 12 walk 12 to wygrane jest to też nieprawda, ale 25 zwycięstw to jest akurat prawda. Nasz aktualny rekord to 25-5 i czy odejdziemy z 26-5 czy 25-6, zobaczymy.
from the
Wchodzi aktualny mistrz, ludzie szaleją.
some of the best fans in all of MMA have come out to see our fights here tonight. Our tale of the tape now, weight champion.
8 lat starszy, ten sam wzrost, 2 cm dłuższy zasięg ramion, to już znamy. Here's Bruce Buffer.
This is the
The main event of the evening. It's time!
5 rounds for the undisputed UFC Lightweight Champion.
Championship of the World.
Introducing first, fighting out of the blue corner, presenting the
Reprezentuje Azerbejdżan.
Rafael Animal Fiziev!
Okej, let's go!
And now, introducing the champion, fighting out of the red corner, ladies and gentlemen, presenting the
Reigning, defending UFC Lightweight Champion of the World, Cyclops. I lecimy z walką!
Will handle the action inside the octagon.
Lecimy z tym.
Well, what a story it would be if he
Okej, nie chcę przybić żółwika, Rafael Fiziev.
title fight tonight. He has said he is nearing the end of his mum was the word when if he would retire tonight, but most fans believe that is a distinct possibility.
Pięknie. Pięknie.
And if he wins tonight as the UFC champion, it would be one of the greatest this promotion.
Pięknie. Pięknie. Jak na razie ładujemy naszego przeciwnika ładnie.
Oh, and a nice counter there with the hook after he blocked the previous shot.
Nie ma.
Now a kick to the...
Ładnie.
And there he goes, lands another His cardio's so good that it allows him to put forth
Pięknie. O, gdyby to go trafiło, to by było ogłuszenie. W pierwszej minucie.
Two, he is 4, 5, 6 more different strikes.
Okej.
You don't do that without having fantastic cardio.
Oj, zepchnął nas na ziemię.
to connect with the right hand there. Huge block there.
Pięknie! Cios z góry przednią ręką.
Just out of range with that right hand.
Nie, niedobrze, niedobrze.
Oh, high physique.
Oj, oj. Kopnięcie w korpus. Oj, tu nas po nogach kopie.
To kick that. Oh, man, hate to be hit with one of those knees to the body. That shot blocked by Fiziev.
Pięknie. Kopnięcie pytajnikowe.
Oh, nice.
Pięknie, pięknie. A, nie dosięgliśmy. A raczej obronił przeciwnik.
Almost in range with the straight left, but that's a miss.
Ooh, what a punch.
Oj, kontruje nas ładnie tutaj.
3 minutes to go, round one. Oh, that strike to the body, man.
Pięknie. Pięknie. Pięknie ląduje na deskach Rafael Fiziev.
Now he looks to try to chase down that finish.
Under 3 minutes in what has been a very fast-paced opening round here.
Aj.
Nice shot there.
Pięknie.
Oh, another there, DC.
Pięknie.
If this is not his best UFC.
Oj, oj, oj. Znowu lecimy na ziemię.
I've seen him look so good. And confidence starts, the Combination. Combinations come from confidence. And all the reps that you have done is going to show itself when the octagon closes.
Aj, au. Pięknie. Aj.
Tonight it has been just that for this fighter.
Well, it didn't take him long to get a good read on his opponent. Another good series of kicks there.
Pięknie. Oj!
Both tough. Both.
Trafiony zostałem poprzez kopnięcie w głowę, niestety. Za bardzo się poczułem.
All right, so an opportunity goes by the boards. He had him stunned, nearly finished, and now his opponent has recovered.
His opponent recovered.
Pięknie.
Now he's got to go deal with everything he should have got the.
Pięknie, prosty. Front kick ląduje.
It's amazing. One calf kick can do so much damage, starting to show some signs of bruising.
Pięknie. Oj.
It's already starting to limit him.
Pięknie.
And now leather being thrown on both sides.
Aj, aj.
Oh, nice by Fiziev.
Aj. Nieładnie.
Heavy.
Pięknie.
90 seconds to go in the round.
Pięknie.
Some damage.
Lądujemy jakieś tam ciosy, ale to są cały czas wymiany.
He's not moving his head effectively. He's trying to be face first. Look, you don't have to prove how tough you are. You got to move your head, be active, be reactive in your defenses.
Pięknie. Ładnie, ładnie, ładnie. Próbujemy tutaj, kurde.
Overhand.
Oj, oj.
Oh, in a ton of trouble right now.
Nie, nie udaje nam się. High kick.
Under a minute to go in what has been a wild
Keep moving. Pięknie. Oj, i prosty tutaj jab, nawet nos otwiera.
nose now looks to be cut, perhaps there bridge.
Aj.
And now they are throwing both sides with conviction.
Ucieka od naszego ciosu Rafael Fiziev. Pamiętajmy, że to nasza ostatnia walka w karierze i ten high kick był idealnie wymierzony i to jest koniec! Kończymy tą walkę poprzez knockout w pierwszej rundzie, proste w parterze na trzeci poziom. I tak właśnie kończy się nasza walka.
Getting
Przed emeryturą ostatnia nasza walka w karierze. Tutaj Rafael Fiziev chyba zapomniał, z kim się bije i że takich rzeczy przy nas nie można robić, ponieważ skończy się to właśnie tak.
Victory.
Jep. Stres, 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 ale kończymy naszą ostatnią walkę i to trzecią walkę z Rafaelem Fiziewem i kończymy naszą rywalizację, wygrywając ją 2-1.
Here's Buffer with the official decision.
No i zostajemy mistrzem UFC do końca naszej kariery, jak widać.
At 4 minutes, 32 seconds of the very first round. Declaring the winner by TKO and
And still undisputed UFC lightweight champion of the world, Cyclops!
the
So there he is, and congratulations to the and still UFC undisputed lightweight champion.
To the end.
Man was he bided his time, and eventually when there was an opening, he closed the show, attributed punches there, setting up the TKO, and now go celebrate.
To the end. Okej. 775 tysięcy zarobione, 314 tysięcy fanów, liczba kontuzji trudne rozcięcie. Dwie liczby zmian proste w parterze i proste w tył w parterze na trzeci poziom, 10 punktów zdobytych. A aktualizacja, walka wieczoru, wiadomo. Walka no ogólnie po naszej stronie bardziej, jak widać. Idziemy dalej, sprawdzamy, czy jest jakaś cutscenka, czy coś. Być może. Chuj, wpierdala mi słuchawka, nie wpierdalało mi przez 3/4 kurwa filmu, nie? Pokonano Rafael Fiziev, KO, TKO, czwarta minuta, 32 sekunda rundy numer 1. Przechodzimy dalej, to była nasza ostatnia walka. Sprawdźmy, koniec kariery. Zakończenie kariery, czas płynie niezależnie od tego, co z nim robimy i niestety twój już upłynął. Wszyscy chcemy być najlepsi, ale ten przywilej należy tylko do wybranych. Nie martw się i nie myśl o tym, co można było zrobić, ale ani o tym magicznym jeszcze jednym razie. To była świetna kariera, w lekkich rękawicach udało ci się zwojować oktagon i pokazać światu jedne z najlepszych walk w historii sportu. Twoja podróż obfitowała w ból, krew i kontuzję, wszystko to zebrało w końcu swoje żniwo. Czas odwiesić rękawice. Mi się chce płakać, jeśli ma być szczery. Odwieszamy rękawice na kołek, ale najprawdopodobniej nie na zawsze. Za niedługo UFC 6, na pewno sobie za niedługo polecimy z jakąś nową karierą. No ale w piątek nowa główna seria, co wchodzi na główną serię, jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem, mam trochę czasu, żeby się dowiedzieć, także wtedy się dowiem. No ale tak, jest to koniec naszej kariery. Cyklop gracz, przepraszam, emerytowany jako mistrz wagi lekkiej. Powrócimy sobie tutaj do centrum, w którym nic oczywiście mamy odwieszone. Rękawice, mój ranking to mistrz, zawodnik pięciogwiazdkowy, obrona tytułów aktualne 1, łącznie 4 obrony tytułów, chyba mieliśmy 5. 5 obron tytułów łącznie mieliśmy ze wszystkimi naszymi zdobyciami pasa. Rekord 26-5.
I przechodzimy na sportową emeryturę, także jak na razie to było na tyle. Jeśli film Wam się spodobał, jeśli seria Wam się spodobała, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, strzelcie suba, jeśli jesteście nowi na kanale, bądź jeśli czekacie na kolejną karierę, bądź cokolwiek z UFC. Mi było bardzo miło gościć Was tutaj w tej serii, ale wszystko co dobre kiedyś się kończy. Jak na razie to było na tyle, ja się z Wami żegnam. To był ostatni odcinek z kariery z UFC 5. To byłem ja, czyli Cyklop. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku i na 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 na. Nie.